What the fuck? <laughs> Co to w ogóle jest?
Jakie...
1, go. 2.
O kurwa, wszystko jest.
Ale to jest wszystko, nie?
Dobra.
No.
Ona jest 10 na 10, ale chcę, żebyś rzucił hobby, bo jej przeszkadza.
No jak...
Ja chcę usłyszeć
Ej, wydaliście tak wysoko?
No ja ogólnie chciałem dać niżej, nie?
Ty byś dał tak wysoko?
No też bym chciał dać niżej ogólnie.
No... No, <laughs> chłopie, w życiu byś sobie na to nie pozwolił.
Ty byście dali tak wysoko?
Nie ma opcji.
A to co, ty się przyznajesz, że jesteś impostorem?
Nie.
Nie. Że chciałem dać niżej, ale dałem
Czemu mówisz?
Nie no, Szymon by sobie w życiu na to nie pozwolił, on by nie dał w życiu siódemki.
jednak to.
Ale ser, ja rozumiem, że wiesz, ja wiem, że są jakby...
Przecież dla niego hobby to jest też duża część życia i by sobie nie pozwolił na to.
Tutaj znowu czysta interpretacja. Ja dam kompletnie neutralnie, bo zależy co, zależy czemu. To jest kuźwa tyle pytań, jak to jest jakieś nieistotne hobby, nie wiem, bo na przykład masz nie oglądać piłki, bo się wkurwiasz, a jej się to nie podoba.
No tak, no.
To jest coś innego niż zabronić ci iść ze znajomymi się spotykać, bo ja tak chcę. To przy jednym to jesteś na 5, a przy drugim na 1, więc ja kompletnie neutralnie.
Nie, wiesz, ja traktuję hobby tak, wiesz, no to jest jakiś element mojego życia, który mi sprawia radość, więc nie w życiu sobie nie pozwolę sobie tego odebrać, nie? Dlatego dałem 4, ale powinienem dać 3 albo 2 nawet, nie miałem nad tym dylemat.
No tak, dlatego... No ale zależy, jakie powody za tym stoją.
Ale no sobie wmawiam w głowie, że to jest też 10 na 10. No i też te powody, bo to też zależy co. Tak.
Znaczy, moim zdaniem to jest takie, wiesz, każdy w związku musi mieć jakby swoją też strefę i dla mnie to jest, wiesz, no niefajne, jeśli... Ja rozumiem, że są różne hobby, tak jak gadasz, ale ja
No.
Nie, no
Szymon się...
pomyślałem, no
nie mogę, nie mogę,
<laughs>
to jest
no.
Szymon to jest,
Szymon, no.
Nie mogę.
ja na niego spojrzałem, jak się zaczął śmiać.
On się źle czuje z tym odpowiedzią.
Nie, no nie mogę, no bo ej, no ja się kuźwa podepnę pod to, co ty godą, no jak jest siódemką to wygląda? No proszę cię, no.
<laughs>
No przecież ja będę tam chyba 2 albo 1 nawet na te pytanie.
No 2, 1, ja też, no myślałem nad trójką, ale sobie dobra, dam 4, bo są różne powody.
A co miałeś?
Chłopie, ja takie pytanie, ej, ja pytanie.
<laughs>
Dlatego, no jeszcze twoje reakcje z początku.
Bo dlaczego moja reakcja? Ona jest 10 na 10, ale nie ma telefonu.
Aha.
<laughs> I
Okej.
Aha.
ej, co ty chcesz dać?
Ciekawe.